Cześć, tu Marek, TheSor w biegu. Witajcie na moim kanale na części testowej. Dzisiaj pokażę, jak robić zdjęcia na pograniczu wody i powietrza. Na pewno widzieliście wiele takich zdjęć, gdzie widać osobę, która jest do połowy na przykład zanurzona i zdjęcie jest idealne. Ja z moimi GoPro próbowałem to samo zrobić. Efekty widzicie teraz tu. No i jak widzicie, nie można być zadowolonym z tych efektów. Ze względu na to, że woda powiększa. Tak więc nasze ciało na górze jest zdecydowanie mniejsze, niepasujące do tej części pod wodą. Jakie jest ku temu rozwiązanie? Dzisiaj mam Telesin Dome. Jak się sprawdza? Zaraz zobaczymy. Ale najpierw co w pudełku. W pudełku mamy uchwyt, taki, który możemy też wykorzystać bez samego dome'a, e, dzięki czemu GoPro będzie sobie pływało. E, dodatkową zaletą tego uchwytu, <laughs> jeszcze trochę mi woda cieknie po ostatnim razie, zaletą tego uchwytu jest to, że możemy tutaj coś wsadzić i teoretycznie jest to wodoszczelne. Aczkolwiek patrzę teraz, że cieknie woda, więc <laughs> chyba nie do końca. Znajdziemy oczywiście dome'a razem z ochroną na ten obiektyw, ze względu na to, że nie chcemy, żeby nam się to od razu szybko porysowało. Wygląda to w ten sposób. Ma tak dość wystającą kopułę. Ona jest właśnie po to, żeby sprawić, że to, co jest pod wodą, wydawało się takie samo, jak to, co jest nad wodą, a nie zdecydowanie większe. Raz próbowałem już takiego dome'a, miało niestety tylko płaską, e, płaską kopułę, co sprawiało, że faktycznie woda była trochę oddalona i łatwiej było większą perspektywę złapać, ale <laughs> powiększenie pozostawało i nie wyglądało to naturalnie. Otwiera się bardzo prosto. Kamerka, trzeba pamiętać, żeby kupić do odpowiedniego modelu, u mnie do dziewiątki. Kamerka pasuje idealnie. Mamy tutaj dostępne dwa guziki, te same, które są w GoPro, czyli mamy podobną sterowność. Możemy zmieniać moduł, czy chcemy robić zdjęcie, czy chcemy robić film oraz guzik wyzwolenia. To się nagadałem, a może sprawdźmy, jak to wygląda w rzeczywistości.
Tak, teraz mogę powiedzieć, że w końcu kupiłem takiego doma, jakiego chciałem. Dzięki tej kopule faktycznie widać różnicę między pierwotnymi zdjęciami a późniejszymi. E, obraz jest bardzo ładny, trzeba nabrać tylko praktyki w tym e, i wybrać odpowiednie ustawienia, bo samo urządzenie nam już pozwoli robić te piękne zdjęcia. Istotną kwestią, o której warto pamiętać, są też krople, które pojawiają się na górze obiektywu. Dobrze jest na przykład wcześniej, przed korzystaniem z doma, posmarować, przeczyścić w zasadzie obiektyw niewidzialną wycieraczką, co sprawia, że woda lepiej ścieka i wtedy jak odpowiednio zanurzymy i podniesiemy obiektyw, to wtedy ta woda szybciej ścieka i nie pozostają plamy. No, generalnie burzy to cały efekt. Jeżeli się zastanawiacie nad kupnem takiego doma, czy to będzie z firmy Telesin, czy jakiejś innej, to dam Wam jedną radę. Pamiętajcie, kopuła musi być wypukła, oby jak najbardziej. To wtedy sprawia, że zdjęcia są bardzo naturalne, a nie przekrzywione, jak to miało miejsce w tych filmach na samym początku. Jeżeli podobał Ci się ten test, proszę zasubskrybuj mój kanał, polub to zdjęcie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa!